Maciek Ksiuda, architekt tej wystawy. Marta Wójcicka, producentka. Tak, ale to, to bardzo miłe, że mnie zaprosiłeś tutaj. Muszę Ci jeszcze raz publicznie podziękować za to. Do tej rozmowy, czy? Do tej wystawy. Ona by do mnie nie przyszła, gdyby nie Ty. Do chciałem... tej rozmowy mam wrażenie, że Ty mnie zaprosiłeś. Tak? <noise> czy od początku idea była taka, że mhm. przetwarzasz poprzednią wystawę, którą zrobiłeś? Ta wystawa od początku krążyła wokół takich tematów związanych z nie tylko migracją, ale też właśnie naturą, ziemią, pewną, pewnym, mam wrażenie, rozwojem, może przemianą nawet materii. Więc wydawało się to bardzo takie naturalne przedłużenie pewnych wątków kuratorskich. Mm -hmm. Powiedz, może wszystkim, mhm. co zrobiłeś tutaj, bo moim zdaniem, zrobiliśmy to tak dobrze, <noise> że nie widać, mhm. że to jest zrecyklingowane i dla mnie to jest niezwykłe doświadczenie. Tego, że y, wydaje mi się, że ludziom recykling cały czas kojarzy się z, z czymś śmietnikowym, przetworzonym, ale właśnie takim zużytym, brzydkim. A wydaje mi się, że osi osiągnęliśmy jakiś taki niesamowity efekt. Mhm dzięki twojemu pomysłowi y... i wysiłku tu, tu wszystkich osób, tak. które to produkowały, że ta wystawa wygląda no, jak zupełnie, jak zupełnie nowa, mm. nowa, nie tylko wystawa, nowy temat, ale w ogóle nowy materiał, taki mm. jakby nie był używany wcześniej. Ja miałem okazję zaprojektować poprzednią wystawę w tej przestrzeni CarboLand, która no, miała taką też taki radykalny pomysł bardzo długiej osi stołów i w sumie liniowej narracji, w zasadzie wychodząc od specyfiki tego, tej przestrzeni wystawieniczej, czyli długiego korytarza. No więc więc to było mocne, radykalne, monotonne, długie, nudne, liniowe. I wydawało mi się bardzo, Fajne czy ciekawe, żeby po prostu znaleźć opozycję do tego. Mm -hmm. I to też w pewnym sensie naturalnie zaczęło wychodzić z tematu, czy z tematyki wystawy, która powstawała w zupełnie inny sposób na poziomie kuratorskim. Mam wrażenie, że była dużo bardziej jednak organicznie wymyślana. Nie było takiego pewnej, pewnego rodzaju tezy na początku mocnej. Która właśnie ustawiała cały projekt, troszkę jak w tym projekcie Carboland, tej długiej osi, powiedzmy, tej, tej tezy architektonicznej. Jestem wielkim fanem generalnie wchodzenia w rzeczy takie, jakie są, więc po prostu. Mm -hmm. Jakoś w tej materii takiej bardziej oddolnej, bardziej rozproszonej zaczęliśmy się poruszać, i myślę, że w efekcie wytworzyliśmy wystawę, która działa kompletnie inaczej przestrzennie, jest dużo bardziej nieoczywista, jakby przestrzennie. W sumie ciężko powiedzieć, jaką ma drogę. Można ją zwiedzić na kilka sposobów, można się w niej zagubić, jest bardzo o odkrywaniu. Mhm. No i konsekwencją tego było to, że w pierwszej wystawie Carboland mieliśmy serię długich stołów. Ustawionych pod różnymi kątami, na których prezentowane były prace. A w tej wystawie, którą teraz mamy, oglądamy, no po prostu te stały stały się ścianami, czyli mm -hmm. praktycznie zmieniły swoje, swoją funkcję. Mm -hmm. Nie powiedziałeś tej historii, ja bym, bym chciała, żebyś powiedział o tej inspiracji lasem no to jest... związanej z swoim osobistym doświadczeniem, bo mi się wydaje, że jak przekładamy nasze osobiste mhm. doświadczenia na, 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 na właśnie na sytuacje wystawiennicze, projektowe, to te rzeczy bardziej przemawiają, są takie autentyczne, prawdziwe. Mhm. No, no to powiedz proszę cię, o lesie. <grym> Może myśleliśmy o, o pewnym doświadczeniu doświadczeniu yy, odczytywania czy zapoznawania się z lasem. Tak można to najprościej. Mhm. Nazwać. No i co, co to oznacza? To, to jest faktycznie związane z moją historią z dzieciństwa. Mój dziadek uczył rysunku, czy był architektem jest, i, i, i między innymi też zajmował się właśnie rysunkiem, czy rysował bardzo dużo. No i w zasadzie od dziecka zabierał mnie do w różne miejsca, no właśnie do rysunku, żeby rysować w plenerze. I zapamiętałem taką sytuację w sumie bardzo, jakąś taką otwierającą czy formującą na tamtym etapie, że właśnie posadził mnie przed lasem i powiedział, narysuj las. No ja mówię, no ale to jest wszystkie, wszystko tak, wygląda tak samo. No i właśnie wtedy, wtedy mój dziadek powiedział, że no właśnie nie, to znaczy im dłużej będziesz patrywał się w tę sytuację, to z pozoru rzeczy, które są identyczne, czy jest to po prostu szereg drzew, Okazuje się, że każdy z nich jest inny, że pomiędzy drzewami są kompletnie jakieś, niebyw... wszystko jest inne. W zasadzie ten paradoks polega na tym, że, że, że no właśnie zdejmujesz tę maskę, jakby z tego swojego wyobrażenia, takiego stereotypowego, pierwszego wyrażenia, i nagle okazuje się, że to jest absolutnie najbardziej zróżnicowana sytuacja, w jakiej możesz się znaleźć. No i to doświadczenie takiego, takiego nie tylko rysunkowe, ale w ogóle takie ćwiczenia uważności, przyglądania się rzeczom. Dostrzeganie właśnie różnic, dostrzegania um, jakichś takich niuansów. Um, no wydaje mi się, że to, bu, że to było coś, co przyświecało nam przy projektowaniu tej wystawy. Faktycznie tutaj pracowaliśmy z tym, żeby troszkę tą tajemnicą tego odkrywania pracować. Stąd wystawa zaczyna się w sposób dość niepozorny. Na wejściu jest ściana, która wizualnie zasłania to, co się za nią. No właśnie, dzieje. to jest nietypowe, prawda, że zderzasz się ze ścianą jest na wejściu do wystawy. Yy, i dopiero mhm. potem z czasem zaczynasz wchodzić i w zasadzie nigdy nie masz sytuacji, że widzisz całość wystawy. Ta historia, którą nam opowiedziałeś, jak pracowaliśmy nad wystawą, bardzo pobudziła moją wyobraźnię mhm. i mi się wydaje, też elementy, które mnie najbardziej tutaj cieszą, to są te elementy drobne, które naprawdę zostały mhm. dopieszczone tutaj mhm. na poziomie kołka, na mhm. poziomie tabliczki, która była dobierana pod, z papieru ekologicznego pod kolorem MDF-u, i tak dalej. Tak naprawdę wydaje mi się, że wszyscy mieliśmy to poczucie tego, że w tej wystawie fajnie, że będzie można odkrywać jakieś drobne Aha. elementy, że będzie można ją zwiedzać na różne sposoby, ale też bardzo mnie cieszyła nasza wspólna praca, w której Max pozwolił na to, że, że właśnie mogliśmy. Bardzo dużo dać od siebie, też merytorycznie w tej wystawie, mm. co jest myślę, że dosyć rzadkie i wytworzyło między nami jakąś taką fajną synergię i zespołowość, co oczywiście zawsze przekłada się na efekt i na to, że tak. wszyscy wsadzają serce w to, co robią. Projektowanie, wymyślanie wystawy to jest ogromny zespół ludzi zaangażowanych na bardzo różnych poziomach. Artyści, artystki, które biorą udział w wystawie. W przypadku tej wystawy w zasadzie też wchodzą elementy wystawy edukacyjnej, czy powiedzmy takiej analitycznej, naukowej. Mamy biodiversitatis, tak? czyli tych elementów składowych było niesamowicie dużo. Teksty do tego napisane, yy, więc film, tak, osobna praca artystyczna, czyli no, tych składowych jest niesamowicie dużo. One są na bardzo różnych jakby poziomach i z różnych porządków. I mam takie wrażenie, odwołując się do tego, czy od, odnosząc się do tego, co powiedziałeś, że, yy, że myśmy wszyscy w którymś momencie. Tak jak gdyby przestali patrzeć ze swojej perspektywy i weszliśmy, tak jakby. No nie chcę powiedzieć, że zrezygnowaliśmy z pewnych ambicji, bo to jest nieprawda, tylko że udało nam się wytworzyć pewną wspólną ambicję. Że miałem wrażenie, że to projektowanie, wymyślanie było bardzo takie ekosystemowe mhm. i zrównoważone. To znaczy, że wszyscy się w pewnym sensie poddali temu dziwnemu procesowi, w którym uczestniczyliśmy. Dziwnemu, no bo. W większości odbywał się zdalnie w zasadzie całe. całość. Ty nie znałaś przestrzeni, przestrzeni do momentu tak. montażu, czyli przez pół roku praktycznie pracowałaś nie będąc w miejscu, co w ogóle wydaje się niemożliwe. Ten przepływ informacji no, był właśnie na różnych jakichś takich dziwnych poziomach. I mam wrażenie, że myśmy sobie w którymś momencie bardzo zaufali. Każdy wpuszczał kogoś do swojego świata, tak. czyli przestaliśmy jakby projektować ze swoich tych punktów widzenia, a zaczęliśmy Projektować na jakichś takich płaszczyznach wspólnych? W tym dziwnym świecie ostatnio, takim przepełnionym czymś nieznanym, niebezpiecznym, dziwnym, właśnie na odległość, nagle myśmy tak sobie totalnie zaufali, a przecież większość naszego zespołu się nie znała. Hmm. To jest bardzo trudne osiągnąć coś takiego taki poziom, właśnie, zaufania i synergii. Myślę, że to jest duża zasługa zasłu Maxa, Bochenka, kuratora tej wystawy. Ale też opowiadamy tutaj historię migracji, a nagle wszyscy, wszyscy byliśmy, utknęliśmy w swoich miejscach i spotkaliśmy się tutaj tuż, tuż przed, przed realizacją tego tematu. I pierwszy raz, chyba w moim życiu, nie miałam szansy na to, żeby zrobić jakieś nadzory. Razem z Tobą, z elementów no. wystawy, że dużo rzeczy działo, musiało się zadziać tu i teraz i dużo rzeczy musieliśmy zrobić zdalnie, czyli za, po prostu zaufać. A, to prawda. A, a mimo wszystko to się udało. Wszyscy byli naprawdę oddani temu e, tematowi bardzo. I myślę, że jej aspekt ekologiczny jest taki prawdziwy, autentyczny, że, że pudełka, prawda, tak. e, które robiliśmy, robiliśmy z ekologicznego papieru. Elementy tej wystawy zostaną przechowane przez muzeum, mhm. tak jak prace oczywiście, ale duże elementy zostaną użyte dalej. Mhm. E, jesteśmy tak poumawiani ze stolarzem, z różnymi podwykonawcami. Super. Że te elementy zabierają, Niektóre z nich będą miały drugie życie, na przykład epiterium, mhm. więc myślę, że to jest taka bardzo taki drobiazg może, ale skoro już rozmawiamy o klimacie i o kulturze. Życie, no właśnie trzecie życie, o kulturze Bo, dla klimatu, mhm. to to jest super, super ważne. Będę strzelał, ale powiedziałbym, no. że 75 być może 80% materiału może nawet więcej. 80%, 85% materiału, który jest użyty na tej wystawie, czyli nie wiem, kantówek drewnianych, płyt y, z MDF-u, y, pochodzi z poprzedniej wystawy. Myślę, że jeżeli coś dołożyliśmy, wyprodukowaliśmy, żeby no, po prostu dostosować do tej nowej potrzeby, funkcji, idei, no to myślę, że to jest na poziomie 15% procent materiału tak. To, robi, to jest ta liczba sukces działa, myślę, że jest na działa na wyobraźnię no. że w zasadzie większość tej wystawy jest wykonana z poprzedniej z materiału z poprzedniej wystawy i będzie żyć dalej, I będzie żyć dalej.